Dobra, moi drodzy, a więc nadszedł ten moment. Ten bardzo istotny moment, w którym ważą się moje losy. Bonjour, ludziska! Mamy dzień 11 w Paris Central Pen. Czy to będzie dzień, w którym uda mi się w końcu zwiedzić dach? Mam nadzieję, że tak, bo taki jest mój główny zamysł na dziś tej lamy. Lamy w kształcie litery P nie było, że jak tu przychodziłem, pojawiła się nagle. Może coś skapywało z dachu, nie wiem. W każdym razie, jeśli chodzi o ten dach, faktycznie chciałbym się na niego wybrać. Nie potrzebuję teoretycznie chyba już nic ze sklepów. Uznaję, powiem wam szczerze, bez bicia, po ryju oczywiście, że wydaje mi się, że La Blacha jest gotowy. Gotowy, żeby nawet zrobić, jeżeli przydarzy się oczywiście jakieś szczęście i będzie rzeczywiście z nami fart, czy tam jakiś spirit jak w Stardew Valley, to może uda nam się nawet jakoś zaplanować ucieczkę tą naszą wizytą na dachu. Więc tak, oczywiście składam swoją obecność. Można składać obecność. Można zgłaszać obecność, więc ja ją właśnie tutaj zgłaszam. Robię tak zwane nara szpara. <coughs> I przepraszam bardzo, zasuwam do celi. I tyle mnie widzieli, prawda? Pan poddaje się, zobaczył, że mnie tutaj nie ma, raczej jestem, ale już sobie stąd idę. Na wszelki... No dobra, na wszelki wypadek, oczywiście, żeby nic się nie zdarzyło po drodze, choć w sumie tniutniam to jak się nawet zdarzy. Zakładamy sobie prześcieradełka, robimy taki oto myk, wchodzimy. Co? Atrapa osłony wentylatora jest nie do użytku? What? Przecież to się miało nie psuć. Attention please, alert, alert. Potrzebuję dwie srajtaśmy na już. Jedna srajtaśma. Check. Druga srajtaśma. Check. Tu jakieś inne jeszcze rzeczy, których w sumie nie potrzebuję, nie wiem, czy mam wybierać. Nieważne, to teraz jest, moi drodzy, bo jeszcze się okaże, że kurna mnie przyłapią. Dobrze, że mam te dwa kleje, widzicie? To się kurna jednak przydało, czyli cholera wie. Powiem wam szczerze, naprawdę cholera wie, kiedy psuje się ta tutaj kratka. Właśnie się zepsuła. Na szczęście udało mi się niesamowicie szybko ogarnąć kolejną. Dobrze, moi drodzy, idziemy na dach. Mam strój strażnika. Mam nadzieję, że strój strażnika będzie działał tak samo, jak działa normalny ubiór, czyli ten biały, że po prostu będzie mi wzrastało o 5% zainteresowanie mną. I tak, bierzemy, moi drodzy, hak, biorę linę, bo nie wiem, czy będzie mi potrzebna. Biorę też słaby kilof, lichą łopatę i lekkie kombinerki, bo ni cholery nie wiem, co będzie mi potrzebne na tym dachu, a może coś uda się wykonać. A jeżeli mnie złapią, to i tak chromolić, to i tak wszystko stracę. Idziemy.
Dobrze. To co? Robimy zwiat tutaj. Na początku. Chociaż zobaczcie te... No dobra. Tutaj jest jakieś przejście. Co to jest za przejście? Okej, kratka. Dobra. I to jest wszystko, co chciałem wiedzieć. <laughs> Dobrze mi się też trafiło fakt, tylko muszę teraz zapierdzielać. Bo może uda się raz, dwa. To się nazywa życie na krawędzi. Dobra, moi drodzy, udało się, więc wiem, że muszę wziąć przynajmniej lekkie kombinerki. Przyszedłem dopiero w jedną stronę. Pamiętam, że ten pałąk był. Ten pałąk chciałem obczaić, ale teraz nie za bardzo jestem... Nie za bardzo mam ochotę teraz wychodzić na dół. Wiesz, jak doskonale wiecie, ponad 90% oznacza, że będą mnie od razu chcieli zapierdzielić. Zobaczcie, już mi któryś z młonów zapierdzielił te. Zapierdzielił mi... Nie mogę sobie przypomnieć słowa. Prześcieradła. Tak. Prześcieradła, pościeradła. Najgorsze to, że jak on spada, to nie spada na biurko. Dobra. W każdym razie... Kurde, dlaczego ja mam mundur strażnika przy sobie? Ja się pytam, co on tu robi. Nie mogę trzymać go tutaj. I... Kurza mać. O, to ryzykowne było, ale dobra. Idą! Ło! W ostatniej... No dzisiaj po prostu jedziemy po bandzie, moi drodzy. W ostatniej chwili udało mi się... Oni by tu cholera zauważyli tę dziurę. Podszedł pod same kraty, pierdzielony. Pierdzielony. Nawet nie wiem, który to był gość. O, Janusz. Z Januszem muszę pogadać, bo Janusz mnie nie lubi. Też lubi mnie już w sumie coraz bardziej. Więc cały tutaj w sumie... Możesz dobrze wyglądać. Wyglądam po prostu przerażająco dobrze. Aż kwiaty więdną, jak mnie widzą. Spójrzcie na siebie. No właśnie patrzę, mówię, że dobrze wyglądam, nie? Będziemy gadać sobie z gościem. Adrien i Cochon będą mieli sprawdzane cele. Bardzo dobrze. Nope. Nope. Ja tego sprawdzam, czy przypadkiem ktoś nie chce jakiejś rzeczy, żeby mu znaleźć. Tu nic mnie nie interesuje. Gadamy sobie dalej z Januszem. Musimy podbić do 50, żeby przestał interesować się moimi szmatami na kratach. Pan Franca 50, widzicie? Pan Wersalka też 50. Wersalka! Tak? Sprawdźmy tu. Dupa. To będę już sprawdzał. Nie wiem, czemu to robię. W sumie przed chwilą to sprawdzałem. Nowe questy. Nie. To był dźwięk zastanawiania się, gdybyście się zastanawiali, dlaczego się zastanawiałem nad tym, czy się zastanawiam. Chociaż to jest zastanawiające. Zamierzam dać komuś nauczkę. Bla, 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 kolacja niedługo. No niestety nie, bo znaczy 24 dolary zabiorę. Tylko że zawsze po obiciu ryja tracę 10%, więc akurat 25 to będzie dolarów. Czyli na tym dealu bym stracił, jeżeli by mnie oczywiście dorwali, ale tak momentalnie wzrasta zainteresowanie na 100%, że zawsze uznaję, że obicie mordy czy odwrócenie uwagi oznacza zawsze zginięcie i odwiedziny wiadomo gdzie. W takim jednym bardzo fajnym miejscu z białymi mundurami u ludzi, którzy na mnie patrzą. Czyli w klinice. Dobra, pan Franca, jestem zajęty, ja też.
Dobrze, więc na pewno na noc będziemy chcieli sobie, że tak powiem, pyknąć po dachu. Stachu stwierdza, że pykniemy po dachu, zdecydowanie, ale oczywiście w nocy, kiedy dzień się zakończy. Czekolada, to chyba będzie mi potrzebne. No ale właśnie! Nie, będę musiał uważać, jak będę tu schodził, bo oczywiście i tak zabiorą mi te cholerne prześcieradełka. Więc na to, od tego ucieczki nie ma, w razie czego tu sobie jeszcze oczywiście, jak widzicie, zmagazynowałem czekoladę. Więc proszę bardzo, tu już jest kolejna czekolada, gdyby było mi to potrzebne. Mam 6 nielegali, muszę uważać. I znowu nie zabrałem pilnika na górę. Mógłbym od razu ulepszyć jeszcze raz kombinerki do ciachania. Czy te przecinaki, które... Już wiecie, że na pewno przecinaki mi się przydadzą, tak? Znaczy to nawet wiemy, nie tylko wiecie, tak? Mam nadzieję, że tam na górze nikt nie chodzi i nie będzie zainteresowany tym, że ja chodziłem tam i zostawiłem jakąś dziurę, więc teraz musimy po prostu jakoś dotrwać do końca. Winniczek, o Boże, ile niebieskich. Z Januszem sobie jeszcze gadamy. 44, czy jak sobie jeszcze z nim trochę pogadamy? Cześć Janusz. Cześć Wersalka. To może Anusz Widelec, czapka Polones, nie, to nie ten tekst. <laughs> Uda mi się też trochę z nim polubić i przestanie mi zabierać prześcieradła. Tylko nie to nie tylko był Janusz Dark. To jeszcze był ktoś. Kto jeszcze był z tych strażników, którzy mniej mnie lubią? No i zobaczcie, 50. Czyli ten już prawdopodobnie przestanie łazić. Przestanie łazić za mną. Kartezjusz, na pewno to nie byłeś ty. Kartezjusz! Kto jeszcze może za mną łazić? Nie pamiętam, ale mi się na pewno przypomni. Dobrze, pilnik. Czy chcemy kolejny pilnik? Chyba jedyne co wezmę to... Wybielacz może? Winniczek to też nie był chyba ten koleś, który... No w sumie dobra, weźmy wybielacz. Ja pierdzielę! No i to jest głupota. Niepotrzebnie to robię, bo ja chcę mieć w sumie na... O, może biała flaga. Nie. Chcę mieć na zero. A przynajmniej jak najbardziej na zero. Zmniejszony guard hit tak zwany. Cały czas sacre bleu. Może sacre bleu? Może teraz... Tak! Jasne, przecież ja to mogę nawet sprawdzić. Zebrałem mu klucz, więc to chyba był sacre bleu. Odgłosy przerzucanych kartek i te sprawy. Szybko sprawdzam, gdzie jest ta cholerna kartka. Tak, sacre bleu. Czerwone, czerwony klucz miał wtedy. Więc, moi drodzy, wszyscy mają już 50 opinii. 50 punktów opinii o mnie, co oznacza... Shit! Niedobrze. O, kolacja, dobra. O, co ja robię? Chcę zabrać o. Czyli to oznacza, że robimy test. Test? Test testowy. Sprawdzamy. Wybielacz, kurde blaszka. No mam, nie potrzebuję. Sprawdzamy, czy przy okazji na przykład znowu mnie zdejmą, tak? To jest istotne, żeby to sprawdzać. Co tam w sklepach? <laughs> Taśma nie jest mi potrzebna. Nie wiem, co będzie mi w sumie jeszcze potrzebne, ale mam wszystkiego po trochu. Nie mam oczywiście narzędzi najlepszych z możliwych. Co? Dlaczego mnie leją?
No dobra, leją mnie, bo się spóźniłem, tak? I akurat to... Dobra, a w sumie... Kij, stracę tę kasę, widzicie? O, proszę. I minusik. Zabrali pewnie mi broń, trudno, ale byłem na kolacji, zgłosiłem się, zobaczyli mnie. Jakoś przeżyję tę stratę 24 czy 5 dolarów, jakoś tak. Czas na ćwiczenia. Super. Idziemy trochę pociskać. Sprawdzam. No, w sumie nie ma dużo siły do pociskania, więc może sobie podniesiemy szybkość. Szybkość podnoszona. Tak naprawdę. Co? Co się dzieje? Jak się to robiło? Ej. Chyba trochę nie ogarniam, jak się to robi. Coś się pozmieniało. Ja nie mam pojęcia, co muszę klikać. Ani E, ani Q nie działa. Spacja? Nie. Ej. No dobra, to w takim wypadku, moi drodzy, nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia, jak działa skakanka. O, coś działa. O. O rany, Q i E muszę naciskać jednocześnie. Serio? Q i E jednocześnie? O Boże. Dlaczego te gry nie mają na przykład takiego czegoś jak ewidentne na przykład sugestie? Świetnie, moja szybkość podniosła się już o 2 punkty. Spadną szybciej niż zdążę po prostu powiedzieć sacre bleu. Dobra, czyli co? Nic, nic ciekawego tam się leją. Kieszenie bagiety nie są dla mnie interesujące w żaden sposób. Zobaczmy. Kura San donosił strażnikom. O, to wielki problem. Dwie czekolady, spoko. Tu jeszcze mam jakiegoś quest, tylko oczywiście go nie kliknę. Teraz niestety. Ale mogę komuś dać w prezencie na przykład. Dobra. Kura San. Masz. Miałem ze sobą, nie potrzebuję twojego wsparcia i tak. Nie potrzebuję też twojego sklepu. Aj, moje oczy! To przestań patrzeć na wodę, chłopie. Czas wolny. Dobrze. Czas wolny oznacza, że mamy wolne. <laughs> Oczywiste to jest, prawda? Ale może Lablacha znajdzie coś ciekawego jeszcze w tych. Teraz już ma 0%. Guard hita, tak zwanego. Może na przykład będę zbierał taki, że tak na przykład zegarek. Ktoś z was pytał mnie w komentarzach: Staszek, po co ty nosisz ciągle zegarek? Tutaj w tym swoim ekwipunku. I nie pamiętam, ktoś inny odpowiedział mu, <laughs> że sprawdzam godzinę. W sumie dobry żart, dobry żart, dobre to było, podobało mi się, ale w każdym razie to jest prezent. To jest ten przedmiot, który zalicza się do prezentów. Tak? Proszę bardzo, nikt nie ściąga mi na razie teraz już tych prześcieradełek, co jest bardzo spoko. Prezent, czyli jak komuś, spodoba mi się na przykład jego sklep, myślę sobie, o, krem do golenia, tak, zgulmy sobie brodę. Albo od razu całe afro, to mogę od razu wrzucić zegarek, tak? Sru, poleciało i idzie plus 9 chyba do reputacji, czy coś takiego. Jesteś niewinny, tak jak my wszyscy. Bagieta, ty masz quest, ale nie chcesz się tutaj kliknąć. Nie, nikt nie jest dla mnie interesujący. Chociaż mogę trochę sobie tej gotówki odświeżyć, na przykład znajdując książkę. Nie zwracam uwagi wcześniej, czy mam książkę, bo zapomniałem. Więc jak gdzieś znajdę książkę, to jeszcze sobie wezmę, coś muszę robić, tak? A poza tym dzisiaj idziemy na dach. Folie nawet dwie. Dwie folie i...
Taśma klejąca daje nam oczywiście super ekstra wypaśną rzecz w postaci dużej torby na kontrabandę. Niestety nie jest to nam potrzebne. Albo to była folia i dwa plastry, jakoś tak. Nigdzie nie widzę książki, jakieś drewno, niepotrzebne mi drewno. Asterix też nie ma w swoim sklepie nic, co by mnie interesowało. A interesuje mnie tylko i wyłącznie książka, ale po co kupować książkę i dostawać za to kasę, skoro można po prostu książkę znaleźć? Ups! Tarararara, la la la, Kartezjusz, Franca i déjà vu! Se tutaj chodzili? Se tutaj chodzili! Dobra. Nie. To mnie nie interesi. A, dobra, nie. Dobra, już stąd idę. Okej, no to w sumie zbliża się czas, w którym rzeczywiście... Czy to w mordę jeża, no déjà vu! Znowu cię widzę! <laughs> A to taki dowcip, który pewnie nie wyszedł mi za bardzo. <laughs> Dobra, w każdym razie, no tak, taśma klejąca. Widzicie, tutaj w ogóle z taśmą klejącą nie ma najmniejszych problemów. Ktoś tu się zlał, a raczej ktoś kogoś zlał. O, rydel! Rydel jest tym przedmiotem, który potrafi kopać. Z shiftem można sprawdzać, bo też pytaliście, jak można sprawdzać takie rzeczy. Naciskam shift i widzę, jaki jest skill, znaczy co mi pomaga ten sprzęt i jaka jest jego moc. Tu mamy czekoladę i zegarek, czyli teoretycznie mogę wziąć zegarek, żeby komuś go dać. Proszę bardzo. W sumie czekolada wpływa na zmniejszenie energii, gdy było trzeba, tylko i wyłącznie. Dobra, to nie jest nic interesującego już. Komuś, kurde, opylimy te zegarki na zbiórce, która niebawem przyjdzie. No i zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy tam na tych dachach. Oczywiście będę musiał uważać na łuny. Jak wpadnę w tę łunę światła, to niestety od razu jest karcer. Przynajmniej tak zawsze było w The Escapist. Jak kurczę, Zbigniew wpadał w łunę światła, to od razu karcerek bez żadnego pytania, a to oznaczałoby, że będę musiał cofać dzień do początku. Więc wszystko, co dzisiaj osiągnąłem, pójdzie się trochę chromolić, dlatego jakoś nie za bardzo przykładałem, jak widzicie, wagę do tego, co dzisiaj się dzieje i nawet nic nie musiałem robić, oprócz tego, że mógłbym poświęcić ten kolejny dzień na zwiedzenie, prawda, jeszcze raz dachów z innej strony, co oczywiście będzie trzeba zrobić la blacha i koszą, oczywiście. Oczywiście, że musi to być zawsze ten moment, kiedy ja naprawdę nie chcę roll calla, nie chcę sprawdzanej celi. Dlatego właśnie jest sprawdzane, nie? To jest standard. Dobra, czyli to oznacza, że muszę się pozbyć wybelacza, bo inaczej lablacha zacznie się staczać. Haha, dobra, wszystkie nielegalne rzeczy muszę wziąć do łapy. Sprawdzam, czy mam wszystkie nielegale, czy mam jeszcze jakiś nielegal, który musi wylądować w kiblu. Nie! No i teraz poczekamy! Jedyne, co możemy robić teraz, to poczekać. Nielegale u mnie się nie liczą. Wydaje mi się, że nielegale wrzucone do toalety mogą się liczyć. Chociaż nie wiem, nie sprawdzałem tego nigdy, nie pamiętam. Ale wiem, że kible mogą być w dowolnym momencie zresetować się ich wnętrze. To już kiedyś mówiłem chyba nawet w tej serii, w tym sezonie. Więc trzeba uważać, że rzeczy wrzucone tam mogą po prostu, jak nie wciśniemy spuść, to oczywiście pójdą się chrzanić. Więc teraz zobaczymy, który z kochanych strażników przyjdzie sprawdzać mi cele.
Coś tu lezie. Franca, ale Franca do mnie nie lezie jednak. Dobra, to nie będzie Franca, nie interesują się moimi prześcieradłami, więc jest spoko. Cały czas tracę czas oczywiście. Déjà vu. Cześć déjà vu. Nara déjà vu. <laughs> Jest jeszcze, poddaje się. Dobra, no i super, jesteśmy bezpieczni. Można wszystkie nielegale z powrotem tutaj oddać. Biorę teraz ten pilnik cholerny, żeby go tam połączyć. Tam mam taśmę klejącą. Dobra, manekin. Oczywiście, że muszę użyć manekina, żeby przypadkiem dostrzegli, że jestem w celi, bo to jest ważne. No i moi drodzy, idziemy. Idziemy na dach. Rach, pach, pach, rach, pach, pach. Idziemy na dach. Połączymy sobie to, żeby mieć teraz mocne kombinerki, które będą na pewno potrzebne, bo wiemy, że w pewnym miejscu kombinerki są potrzebne. Nie wiem, co jest dalej, nie wiem, czy są inne ścieżki, nie zbadałem dachu całkowicie, więc teoretycznie muszę po prostu wziąć wszystko. Bo nie mam pojęcia, co mi się przyda. Tak? Nic do cięcia to w sumie ona tu jest prawie zniszczona. Mundur strażnika. <laughs> Stanisław, zapomniałbyś się przebrać. Dobra. Mogę zostawić uniform więźnia, bo to mi nie jest potrzebne. Wezmę też to. Dobra, moi drodzy! A więc nadszedł ten moment. Ten bardzo istotny moment, w którym ważą się moje losy. Czy ja przypadkiem teraz nie wpierdzielę się na jakąś łunę światła? Widzicie, ona potrafią tak zbaczać, a ja muszę pójść w dół. Bo tam była... Tak. Czy tutaj są łuny światła dalej? Nie widzę żadnych. A tutaj nie ma łun światła, są tylko tam, dobra. Okej. Dobra, jesteśmy. Czy to mogę ciąć? Mogę to ciąć, nie jest pod prądem. Dobra, po 20% schodzi. Za jednym ciachnięciem. O, moje kombinerki to chyba są teraz najmocniejsze z najmocniejszych, tak? Mocne to oznacza, że najlepsze. Więc ładnie, szybko pociąłem. Moi drodzy, mam przejście. No i teraz co jest tutaj? To jesteśmy na nowym terytorium. A tędy można byłoby chyba wejść albo wskoczyć. Co mi to dało, że tu się przeciąłem? <laughs> To mi dało jedno wielkie nic. Tutaj nic nie ma. Chyba że można przejść tam, ale tam można przejść bez przecinania, czyli droga tutaj niewiele zmieniła. Zarąbiście. Zobaczcie, no nic. Tam jeszcze są jakieś kraty. Czyli tutaj nada. Nic ciekawego. Dobrze, zobaczmy zatem prawą stronę. Prześledźmy dokładnie ten dach. Na pewno mogę wyskoczyć stąd. O właśnie, czerwonego klucza nie mam. Gdybym wyskoczył tu na dół, to mógłbym potem tym czerwonym kluczem manipulować. Dobra. A teraz trzeba się przejść na prawą stronę. Trzeba uważać teraz na te łuny. Świateła. Tu jest jakieś przejście. A, co to za przejście? Nie, to jest zeskok. Tutaj nic interesującego nie ma. Raczej. Drugie przejście, dobra. Okej. I co? Ho, to wygląda jakbym... Uuu. A czy ja tam mogę wskoczyć jakoś?
A zobaczmy, czy mogę wskoczyć z hakiem. Droga jest zablokowana, oczywiście, bo trzeba ją ciachnąć. Dobrze, no tutaj widzicie jest kolejne przejście i tu jest wejście. Czy muszę dostać się tutaj? Jak dostać się tam? Jest szansa, żeby się tam dostać? Kurde, nie ma szans, żeby się tam dostać, bo droga jest zablokowana. Nie mogę wejść na górę. Widzicie? O! Jest niebezpiecznie. Nie mogę wejść tam na górę. To gdzie jest kolejne przejście? Jestem w stanie w ogóle gdzieś tutaj dojść? Shit, no nie ma jak. Tu jest przejście. Ha! Tu jest kolejne przejście. Tylko jak tam się dostać? Muszę uważać. Znowu tu latają. No właśnie, jak tam się dostać? Wiecie co? Mam pomysł. Może tutaj da się dostać z tego po lewej stronie. Dobra, ja stąd już spadam. Wszystko, co chciałem zwiedzić na dachu, zwiedziłem. Mam zaraz wam tylko się zabezpieczę. I będę wam mówił, co jest moim wnioskiem na dziś. Moi drodzy, a więc wygląda na to, że będę musiał... A kurde, kombinerki, dobra, to wszystko zostaje. Będę musiał ogarnąć motyw z przejściem jednak przez drzwiczki. A to chyba oznacza, że powinienem zrobić sobie jeszcze ten klucz, tylko wtedy będzie niebezpieczeństwo, że ten klucz, wiecie, że strażnik będzie wkurzony, a jak strażnik będzie wkurzony, to oczywiście będzie mi zabierać prześcieradła, tego nie mogę dopuścić. Widzicie, nie zabiera prześcieradła, bo ze wszystkimi jestem już kumplami. Więc ogólnie spoko. I w ten sposób kończymy dzień, moi drodzy. Czyli trzeba dostać się do tego budynku na zachodzie. Pamiętacie, tam był taki budynek. Ja się muszę tam do niego do środka dostać. Jak się mogę do niego dostać? Chyba mogę zacząć przecinać ścianę. Tak mi się wydaje. Ja sobie to jeszcze po chwilę lekko przemyślę, ale kończymy dzień. W sumie zwiat był dobry. Zobaczyłem, że stąd nigdzie się nie dostanę raczej. Albo czegoś nie zauważyłem. To może być jedno z dwóch, ale wydaje mi się, że tam nie miałem szansy dostać się nigdzie z tego miejsca na dachu, więc trzeba dostać się do tego miejsca tu po lewej stronie i potem wejść na dach, a potem zobaczymy, gdzie w ogóle nas droga zaprowadzi. Takie są moje wnioski z tej ekspedycji. Idziemy spać.